Znajdujemy się w sadzie przemysłowym, który jest założony na powierzchni 20 hektarów. Odmiany jabłek Re. Z obserwacji moich wynika, że z tego typu sadu przemysłowego przy tej rozstawie, przy tych odmianach maksymalny zbiór to jest 50-60 ton z hektara. To znaczy zabiegów wykonujemy zdecydowanie mniej, bo w tego typu sadach przy tej produkcji zabiegów jest 10. W porównaniu do sadów konwencjonalnych sądzę, że to jest 1/4, 1/3 może. Nie wiem, ile się robi w konwencjonalnych sadach, natomiast czy jakaś inna alternatywa. Wiadomo, że to jest prostsza produkcja, prostszy zbyt. Posiadam umowę wieloletnią z zakładem Austria Juice. W związku z tym nie potrzeba przechowalni, nie potrzeba chłodni, nie potrzeba jakichś specjalnych sprzętów do zwożenia i tak dalej, i tak dalej. Bardzo prosty zbiór, oby tylko doszło do zbioru mechanicznego. Wcześniej normalnie, tradycyjnie był sad prześwietlany. Oczywiście koszty tego prześwietlania są z roku na rok coraz wyższe, w związku z tym prezentowana dzisiaj maszyna spowoduje to, że raz, żeby było to zdecydowanie pewnie taniej, w momencie przy takiej powierzchni, przy takim nasadzeniu, przy odpowiedniej długości, bo rozumiem, że na małych powierzchniach ta maszyna nie zda egzaminu, natomiast na tej powierzchni by zdała egzamin, zdecydowanie obniżyłaby koszty przede wszystkim wykonywania prac. Po tej maszynie korekta tylko tego prześwietlania zapewne by nie była bardzo kosztowna. W początkowym okresie czasu, kiedy sady były założone, i to powiedzmy pierwszy sad tam 5 lat miał czy 6, oczywiście koszty robocizny były zdecydowanie mniejsze, natomiast w tej chwili z roku na rok są coraz wyższe. W związku z tym na początku tego roku koszt prześwietlania tego sadu wyniósł, oczywiście mówię tu o wszystkich kosztach, łącznie z ubezpieczeniem pracowników i tak dalej, i tak dalej, wyniósł 35 tysięcy złotych. To jest prosta kalkulacja. Dlatego wcześniej powiedziałem, że zapewne taka maszyna by się sprawdziła, tylko na odpowiedniej powierzchni.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Głogowski. Jesteśmy tu z firmą AGROBARD. Reprezentujemy maszynę do cięcia konturowego sadów firmy Coup'eco. Jest to francuska profesjonalna firma wyspecjalizowana w tego rodzaju produkcji.